Manko. Jo, siemanko, witajcie na moim kanale. Będę grała w chowanego z trzy kropki i z Wiktorem. Mają 5 minut na schowanie się. Ja będę liczyć, a ja będę miała 10 minut na ich szukanie. Więc włączam minutnik i oni się idą chować. Dobra, czas start włączony. 5 minut mają równe. Trochę pogoda nam nie dopisuje, ale 5. Co? Odwracam się i patrzymy się na ten kostowy czas i mamy 4 minuty 40 sekund. Ogólnie nie powiedziałam wam, ale nazywam się Maja, a mój kanał się nazywa Majson. Dawno nie nagrywałam na YouTubie, chyba z jakieś kilka miesięcy, rok. I wróciłam, ale uznałam, że będę robiła też vlogi może jakieś czy coś takiego. Więc no. Nazywam się Maja, a mój kanał to Majson. Gram w chowanego z trzema kropkami i z Wiktorem. No, Witold, Wiktor, jak zwał, tak zwał. Ojej, przepraszam. I nagrywam. Jest dokładnie godzina 19:30. Nie wiem, czy widać. Nie widać, ale jest 19:30. No, może tak będzie widać. Dobra, ale 3 minuty i 47 sekund. No, mam tu w tym lampkę, o. Sorry, oślepiłam was. I życzę miłego w sumie oglądania. Więc no, to tyle. A do was wrócę, jak zostanie z 10, z minuta, jak zostanie, dobra, więc zaraz do was wracam. Ogólnie wróciłam z szybką szybciej, bo zostały im 3 minuty 12, ale mówili, że mogę ich szukać, więc czekajcie, odpalam sobie minutnik na 15, na 10 minut, niech będzie, dam im czas start. Szukam! Idziemy najpierw w sumie nie wiem, w którą stronę. Mamy wydzielone miejsce jakby, no miejsce, gdzie mam ich szukać. Więc będę chodzić tak, w niektórych momentach może być ciemniej, jak wam mówiłam, bo latarka się świeci. Idę tam za drzewo. Może tam ktoś będzie, rozglądam się wszędzie. Albo tamci to oni i udają, że to nie oni. To też może być plot twist. Ale dobra, nie biorę pochopnych wniosków, ale jak coś, to ich pójdę sprawdzić.
Dobra, jeden znaleziony. Trzy kropeczki znaleziony. Szukamy teraz drugiego. Czyli Wiktora. Szukamy tam. Tam ich nie ma. Dobra, chyba tam gdzieś poszedł. Nie chcę tam iść, ale pójdę. Ale najpierw, bo mamy wydzielone miejsce. Drep, drep. Idę sprawdzić w tych rurach. Bo w tych rurach może być gdzieś. Jakoś światło mi nie dopisuje, no ale cóż, trudno. Dobra, już widać, że nikogo w tych rurach nie ma. Więc, o nie. Muszę iść tam. Dobra, idę. Zostało mi 8 minut. Z nim to już trochę ciężej będzie. I idę tam, wszędzie się rozglądam w sumie na jedno. Będzie trochę ciemno, wiem. Światło nie dopisuje. Takie, jakie mam, w tym się ratuje. Tam daleko nie widzicie. Co? W tych drzew? Dobra. Dobra, to jednak jeden plot twist. Trzy kropki mi podpowiedział, że w obszarze placu zabaw. Myślałam, że tam gdzieś będzie, ale nie. Trzech drzew. Ty, to ja ślepo. Jak wy go widzicie, w sumie nie widzicie, bo mam małą kamerkę. Ale mam zamiar sobie kupić lepszą kamerę. Ale dobra, na drzewa się raczej nie wspiął. Jest tak nie tam, no ale dobra. Tych trzech drzew. Zostało mi 7 minut, muszę się pośpieszyć. Nie widzę go nigdzie. Coś tam słyszę. Idę tam sprawdzić. Bo ogólnie... Dobra, będę teraz chwilę cicho, więc nagrywam i idę cicho. Będę teraz... On tam jest. Trzy kropeczki. Już nikogo nie widzę. Tutaj idę. Też mogą być ludzie z lodowiska. Widzę go! Myślałam, że on jest tu, a on jest tam. A ja cię... Zostało mi 6 minut i 30 sekund. Więc jest dobrze. Nie, nie ma łapanego. Ale to nie jest łapany. Ale to nie jest łapany. Czekajcie. Tak. Jesteś kamerzystą. Aha, tam.
Dotknęłam, dotknęłam!
Dobra. A bo to na czas było?
Co?
Nie widać cię.
A ty byłeś tutaj?
Nie.
A gdzie?
Tam za drzewem. Jestem czarny, to mnie nie widać.
No nie. Manko. Jo, siemanko, witajcie na moim kanale. Będę grała w chowanego z trzy kropki i z Wiktorem. Mają 5 minut na schowanie się. Ja będę liczyć, a ja będę miała 10 minut na ich szukanie. Więc włączam minutnik i oni się idą chować. Dobra, czas start włączony. 5 minut mają równe. Trochę pogoda nam nie dopisuje, ale 5. Co? Odwracam się i patrzymy się na ten kościoły czas i mamy 4 minuty 40 sekund. Ogólnie nie powiedziałam wam, ale nazywam się Maja, a mój kanał się nazywa Majson. Dawno nie nagrywałam na YouTubie, chyba z jakieś kilka miesięcy, rok. I wróciłam, ale uznałam, że będę robiła też vlogi może jakieś czy coś takiego. Więc no. Nazywam się Maja, a mój kanał to Majson. Gram w chowanego z trzema kropkami i z Wiktorem. No, Witold, Wiktor, jak zwał, tak zwał. Ojej, przepraszam. I nagrywam. Jest dokładnie godzina 19:30. Nie wiem, czy widać. Nie widać, ale jest 19:30. No, może tak będzie widać. Dobra, ale 3 minuty i 47 sekund. No, mam tu w tym lampkę, o. Sorry, oślepiłam was. I życzę miłego w sumie oglądania. Więc no, to tyle. A do was wrócę, jak zostanie z 10, z minuta, jak zostanie, dobra, więc zaraz do was wracam. Ogólnie wróciłam z szybką szybciej, bo zostały im 3 minuty 12, ale mówili, że mogę ich szukać, więc czekajcie, odpalam sobie minutnik na 15, na 10 minut, niech będzie, dam im czas start. Szukam! Idziemy najpierw w sumie nie wiem, w którą stronę. Mamy wydzielone miejsce jakby, no miejsce, gdzie mam ich szukać. Więc będę chodzić tak, w niektórych momentach może być ciemniej, jak wam mówiłam, bo latarka się świeci. Idę tam za drzewo. Może tam ktoś będzie, rozglądam się wszędzie.
Albo tamci to oni i udają, że to nie oni. To też może być plot twist. Ale dobra, nie biorę pochopnych wniosków, ale jak coś, to ich pójdę sprawdzić. Dobra, jeden znaleziony. Trzy kropeczki znaleziony. Szukamy teraz drugiego. Czyli Wiktora. Szukamy tam. Tam ich nie ma. Dobra, chyba tam gdzieś poszedł. Nie chcę tam iść, ale pójdę. Ale najpierw, bo mamy wydzielone miejsce. Drep, drep. Idę sprawdzić w tych rurach. Bo w tych rurach może być gdzieś. Jakoś światło mi nie dopisuje, no ale cóż, trudno. Dobra, już widać, że nikogo w tych rurach nie ma. Więc, o nie. Muszę iść tam. Dobra, idę. Zostało mi 8 minut. Z nim to już trochę ciężej będzie. I idę tam wszędzie się rozglądam w sumie na jedno. Będzie trochę ciemno, wiem. Światło nie dopisuje. Takie, jakie mam, w tym się ratuję. Tam daleko nie widzicie. Co? W tych drzew? Dobra. Dobra, to jednak jeden plot twist. Trzy kropki mi podpowiedział, że w obszarze placu zabaw. Myślałam, że tam gdzieś będzie, ale nie. Trzech drzew. Ty, to ja ślepo. Jak wy to widzicie, w sumie nie widzicie, bo mam małą kamerkę. Ale mam zamiar sobie kupić lepszą kamerę. Ale dobra, na drzewa się raczej nie wspiął. Jest tak coś tam, no ale dobra. Tych trzech drzew. Zostało mi 7 minut, muszę się pośpieszyć. Nie widzę go nigdzie. Coś tam słyszę. Idę tam sprawdzić. Bo ogólnie... Dobra, będę teraz chwilę cicho, więc nagrywam i idę cicho. Będę teraz... On tam jest. Trzy kropeczki. Już nikogo nie widzę. Tutaj idę. Też mogą być ludzie z lodowiska.
Widzę go! Myślałam, że on jest tu, a on jest tam. A ja cię... Zostało mi 6 minut i 30 sekund. Więc jest dobrze. Nie, nie ma łapanego. Ale to nie jest łapany. Ale to nie jest łapany. Czekajcie. Tak. Jesteś kamerzystą. Aha, tam. Ja się cieszę. Dotknęłam, dotknęłam.
Dobra. A bo to na czas było?
Co?
Nie widać cię.
A ty byłeś tutaj?
Siema. Nie.
A gdzie?
Tam za drzewem.
A.
Jestem czarny, to mnie nie widać.
No nie.
O! O!